Twoje radio gra cuda każdego dnia.
Witaj! Dobrze, że jesteś. Twoje radio gra. Cuda każdego dnia. Oglądaj, posłuchaj i zobacz, jak Bóg przemienia twoje życie. Módl się o coś innego. Jak często modlisz się o coś, na co Bóg nie odpowiada? Może musisz modlić się trochę inaczej. Niedawno czytałem o pewnej matce, która wybrała się z malutkim dzieckiem w podróż samolotem. Okazało się, że samolot z powodu usterki ma opóźnienie. Kiedy po kilku pełnych wyczekiwania minutach usłyszała włączający się interkom, błagalnie modliła się. Boże, spraw, by nie trwało to godzinę. Po godzinie, słysząc go ponownie, zestresowana zawołała: Boże, byle nie 2 godziny. I w tym momencie doszedł do niej cichy Boży głos. Módl się o coś innego. Zamiast więc modlić się o zmianę okoliczności, zaczęła prosić o to, by miała siły je znieść. Panie, daj mi łaskę, abym poradziła sobie z tym niespokojnym maluchem tak długo, jak to opóźnienie potrwa. Też przechodzisz przez trudną sytuację i wołasz do Boga, by ją zmienił, by cię z niej wyciągnął? To naturalna reakcja. Może jednak nic się nie dzieje, a nawet jest gorzej? Jak mogłaby zmienić się twoja perspektywa na tę sytuację podczas modlitwy o coś innego? Czasem Bóg nie usuwa wszystkich trudności. Chce, byśmy szukali Jego siły i obecności w środku tej sytuacji, byśmy powierzyli Mu wszystko, co dla nas trudne i doświadczyli Jego mocy i przemiany. Bo Jego wola, Jego plany są zawsze dla Jego dzieci najlepsze. A Bóg pokoju niech was wyposaży we wszystko dobre, abyście spełnili wolę Jego, sprawując w nas to, co miłe jest w Jego oczach, przez Jezusa Chrystusa, któremu niech będzie chwała na wieki wieków. Amen. Hebrajczyków 13:21. Pomódl się teraz ze mną. Panie Boże, Ty wiesz, że bardzo chcę, byś wyciągnął mnie z tych trudności, ale Ty jesteś większy i Twoje plany są lepsze. Dlatego pokaż mi swoją wolę w tej sytuacji i daj to, czego potrzebuję, by wytrwać. O to proszę w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Amen. Opracowanie Andrzej Till i Bogusia Król. Dziękuję, że jesteś.
Gorąca nowość.
Jak ciepły letni deszcz spływaj, Duchu Święty, ożyw serce me, napełnij dni spragnione. I Twoja łaska, jak rzeka popłynie, dotknij duszy mej, rozpal ogień w niej.
Wylej deszcz, deszcz błogosławieństwa. Niech spadnie na nas Twoja chwała wieczna. Nasyć nas duchu tchnieniem życia Twego, jak ciepły deszcz z nieba dotknij serca mego. Ziemia sucha czeka, aż spadnie rosa łaski. Głosimy Twoje imię ponad wszystkie blaski. Przychodzimy w pokorze z sercami otwartymi, pragnąc wody żywej źródła niegasnącego. Wylej deszcz, deszcz błogosławieństwa. Niech spadnie na nas Twoja chwała wieczna. Nasyć nas duchu tchnieniem życia Twego, jak ciepły deszcz z nieba dotknij serca mego. Niech spadnie na nas duchu Twe natchnienie. Niech serca rozkwitną w Twoim objęciu, jak deszcz na pustyni przynosi życie, tak Ty, o Panie, przemieniasz nasze wnętrze. Wylej deszcz, deszcz błogosławieństwa. Niech spadnie na nas Twoja chwała wieczna. Nasyć nas duchu tchnieniem życia Twego, jak ciepły deszcz z nieba dotknij serca mego. Wylej deszcz, deszcz błogosławieństwa. Niech spadnie na nas Twoja chwała wieczna. Nasyć nas duchu tchnieniem życia Twego, jak ciepły deszcz z nieba dotknij serca mego.
Masz ochotę na dawkę pozytywnej energii? Nasze radio ci to zagwarantuje. Największa dawka najlepszych hitów.